Nudzi Ci Twoja dieta? Nie wiesz co jeść? Obczaj nowe jadłospisy na mojej stronie, które teraz są w promocyjnej cenie. Link znajdziesz w opisie pod filmem, a teraz życzę miłego seansu. Obliczając swoje zapotrzebowanie kaloryczne, potrzebujemy znać swój współczynnik aktywności, bo to tak naprawdę ma wpływ na to, jakie mamy zapotrzebowanie. Im bardziej jesteśmy aktywni, tym oczywiście więcej kalorii spalamy, więc więcej kalorii potrzebujemy. Wiele osób jednak głowi się, mając przed sobą właśnie kalkulator, jaki współczynnik wybrać, czy niski, czy umiarkowany, czy oni są tacy, czy oni są siacy.
Dlaczego jestem taki?
I chciałbym właśnie w tym filmie wyjaśnić Wam, jak to dobrać sobie i powiedzieć Wam, że większość zbyt bardzo sobie to komplikuje. Żeby dobrać współczynnik aktywności, należy wziąć pod uwagę dwie rzeczy. Po pierwsze to, ile razy trenujemy w ciągu tygodnia, a po drugie to, jaki tryb życia prowadzimy. I z tych dwóch trzeba wyciągnąć średnią. Czyli przykładowo, jeżeli mamy pracownika biurowego, który powiedzmy dojeżdża do pracy samochodem, generalnie praktycznie w ogóle się nie rusza w ciągu dnia, ma nie wiem, trzy, cztery, może pięć tysięcy kroków dziennie, ale do tego na przykład trenuje sześć razy w tygodniu albo nawet siedem razy w tygodniu, to czy taka osoba będzie miała bardzo aktywny tryb życia? No nie.
Ja nie będę mogła.
Dlatego, że w skali tygodnia jego aktywność i tak kończy się powiedzmy na około dziesięciu do dwunastu godzinach, a przez resztę tygodnia nic nie robi. Więc w takim wypadku trzeba by przybrać mniej więcej umiarkowaną aktywność, a nie bardzo wysoką. Idąc drugim jakby przykładem, może być osoba, która na przykład pracuje fizycznie, pracuje, nie wiem, na budowie, na magazynie, przynosi bardzo ciężkie rzeczy, non-stop jest w ruchu, robi, nie wiem, piętnaście do dwudziestu tysięcy kroków dziennie, ale trenuje tylko trzy razy w tygodniu. To czy taka osoba ma tylko umiarkowany tryb życia, czy może jednak aktywny? I jeżeli już weźmiemy te dwie rzeczy pod uwagę, to trzeba wziąć jeszcze trzecią rzecz bardzo ważną pod uwagę. Żaden kalkulator kalorii, w sensie żaden wzór nie wyliczy Wam dokładnie Waszego zapotrzebowania. I tutaj ktoś mógłby zapytać, że po co w takim razie to w ogóle liczyć?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Jakby nie trzeba tego robić, żeby obliczyć zapotrzebowanie kaloryczne, bo można to zrobić na oko, ale według mnie jest to dobry sposób na to, żeby znaleźć taki mm, dobry punkt startu, taki punkt zaczepienia, od którego właśnie można zacząć i w takim przypadku to, co nam obliczy kalkulator, wprowadzamy w życie i zaczynamy obserwację, czyli to, co jest najważniejsze tak naprawdę, żeby obliczyć swoje zapotrzebowanie. Dlatego, że z czasem dojdą właśnie jakieś różne zmiany w metabolizmie, może trochę przyspieszyć, może trochę zwolnić, możemy mieć bardziej lub mniej aktywny tryb życia, możemy się bardziej przyzwyczaić do tych treningów, przez co mniej będziemy kalorii spalać, więc tak naprawdę nasze zapotrzebowanie kaloryczne powinniśmy wyliczyć tylko raz i tego się trzymać. I tylko z jednego kalkulatora, bo też nie widzę sensu właśnie, żeby sobie mm, mieszać w głowie obliczeniami z kilku kalkulatorów. Przykładowo na mojej stronie macie właśnie kalkulator, gdzie możecie właśnie sobie obliczyć to zapotrzebowanie, link znajdziecie w bio i tam ja wziąłem pod uwagę wzór Mifflina-Saint Jeor i według badań jest to najbliższy Wzór, który pokazuje, że tak powiem, rzeczywistość. On najdokładniej obliczy wasze zapotrzebowanie, ale tu znowu mogą być różne wahania nawet do pięciuset kilokalorii. Kolejną rzeczą, którą trzeba wziąć pod uwagę, jest to, że ten wzór dotyczy dorosłych osób. Czyli osoby, które są poniżej osiemnastego roku życia, będą miały większe zapotrzebowanie, bo generalnie nastolatki i dzieci mają wyższe zapotrzebowanie niż dorośli przy tych samych parametrach. Więc jeżeli mamy piętnastolatkę czy piętnastolatka, który oblicza sobie wzór według tego zapotrzebowania, to może się okazać, że mu wyjdzie trzysta, pięćset, może nawet osiemset kalorii mniej niż rzeczywiście e, powinno być. Dlatego ja też w swoim wzorze umieściłem jakby no, taki, wiecie, algorytm, że jeżeli wprowadzicie wiek niższy niż osiemnaście lat, no to wam obliczy dokładniej, w sensie, że doda właśnie te kalorie, które należałoby dodać w momencie, gdy mamy styczność z osobą nieletnią. Także jak już widzicie, dalej najważniejsze są obserwacje. Także jeżeli właśnie się wahacie, czy wybrać niższy współczynnik, czy wyższy współczynnik, no bo ra- raczej to jest tak, że ludzie się zastanawiają, czy wybrać na przykład niski czy umiarkowany, a nie na przykład czy niski, czy bardzo aktywny. Raczej nie ma takich rozkmin, tylko są właśnie pomiędzy dwoma. Moja rada jest taka. Jeżeli chcecie redukować tkankę tłuszczową, jeżeli chcecie się odchudzać, to wybierzcie niższy współczynnik aktywności, ale nie odejmujcie już od tego kalorii. Czyli jeżeli myślicie właśnie nad niskim albo umiarkowanym, to wybierzcie niższy, ale zacznijcie od tego, ile Wam pokaże kalkulator, a nie niżej. Jeżeli z kolei chcecie budować masę mięśniową, to na odwrót. Jeżeli zastanawiacie się nad dwoma współczynnikami, wybierzcie wyższy i znowu nie dodawajcie kalorii. Pamiętajcie, że te kalorie zawsze można odjąć, zawsze można dodać i zawsze praktycznie trzeba będzie to zrobić w pewnym momencie. Dlatego nie warto sobie zbytnio komplikować tym, bo na niewiele to się tak naprawdę zda, zwłaszcza jeżeli mamy, jeżeli chcemy budować masę mięśniową, dlatego że do budowania masy mięśniowej nie jest niezbędna nadwyżka kaloryczna. Oczywiście w wielu przypadkach może być pomocna, w niektórych przypadkach może być niezbędna, ale w większości przypadków najważniejsze jest oczywiście progresywne przeciążenie i właśnie ten progres na treningu. To będzie sprawiało, że nasze mięśnie będą rosły. Także mam nadzieję, że wytłumaczyłem ten temat. Jeszcze raz zapraszam do kalkulatora na mojej stronie. Zostaw suba, zostaw łapkę w górę. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.